REFOnews FM jest 3 kwietnia. Iwona Szoblik, zapraszam na serwis informacyjny. W zeszły piątek 8 chrześcijan zostało porwanych z autobusu jadącego do kościoła we wschodniej Nigerii. Ofiary to członkowie Redeemed Church of God, którzy jechali przygotować kościół w Kafanchan na program wielkanocny. Wówczas uzbrojeni napastnicy zabrali ich z autobusu i odjechali z nimi swoim pojazdem. Policja rozpoczęła poszukiwania, a porywacze skontaktowali się z przedstawicielami kościoła, żądając okupu równowartości 130 tysięcy dolarów. Nadal nie wiadomo, kim są porywacze. Nigeria, najbardziej zaludniony kraj Afryki, znana jest z licznych porwań ludzi dla okupu oraz związanym z tym zjawiskiem przemocy. W samym zeszłym miesiącu 39 nigerskich uczniów zostało uprowadzonych przez uzbrojonych napastników wprost ze szkoły. W Wigilię Bożego Narodzenia muzułmańska organizacja ekstremistyczna Boko Haram porwała pastora Bulusa Ikura i zażądała okupu, który został zapłacony, a on uwolniony został 3 marca tego roku. Ponad 300 dziewcząt zostało uprowadzonych ze szkoły z internatem 26 lutego. W 2014 roku porwano 276 uczennic z regionu Chibok, z których powróciło 112, a pozostałe nadal uważa się za zaginione. Szacuje się, że około 10,5 miliona dzieci w wieku od 5 do 14 lat nie chodzi do szkoły właśnie z obawy przed porwaniem. Nigeria prowadzi na świecie pod względem liczby chrześcijan zabitych z powodu swojego wyznania, donosi organizacja Open Doors USA. W kraju tym mieszka ponad 95 milionów chrześcijan. Nigeria znajduje się również na 9. miejscu rankingu prześladowań wobec chrześcijan w związku z ogromną liczbą ataków dokonanych przez islamistów. Grupy takie jak Boko Haram, bojówki pasterzy Fulani czy Islamskiego Państwa Zachodniej Prowincji Afryki przeprowadzają liczne brutalne ataki na chrześcijan, w wyniku których tysiące poniosło śmierć w ostatnich latach. W 2020 roku Nigeria została wymieniona przez amerykański Departament Stanu na pierwszym miejscu z listy krajów demokratycznych, w których nadal toleruje się systemową przemoc i pogwałcenie wolności religijnej. Ponad 90% rodzin wchodzących w skład społeczności Amiszów w Pensylwanii przeszło zakażenie koronawirusem. Przekazywali go sobie podczas nabożeństw. Masowe zakażenia w tej społeczności miały miejsce latem ubiegłego roku. Przywiązani do tradycji, unikający większości wynalazków cywilizacyjnych Amisze, mimo ogłoszonej pandemii masowo uczestniczyli w nabożeństwach. W efekcie w prawie każdej rodzinie co najmniej jedna osoba była zakażona, a to przełożyło się na wysoką śmiertelność wśród Amiszów jesienią. Obecnie przedstawiciele tej zamkniętej społeczności trafiają do szpitala sporadycznie. Przez kilka ostatnich tygodni takich przypadków było tylko 6. Eksperci twierdzą więc, że Amisze są pierwszą grupą, która zyskała odporność stadną.
W miniony poniedziałek 33 obecnych i byłych studentów wyższych szkół chrześcijańskich złożyło pozew przeciwko Departamentowi Edukacji Stanów Zjednoczonych. Co ciekawe, studenci należą do mniejszości seksualnych LGBTQ i domagają się ustawy o równości. Czuli się dyskryminowani, gdy przykładowo pozbawiono ich pracy w uniwersyteckiej telewizji oraz oburzeni, gdy namawiano ich na terapię dla homoseksualistów. Pozywający argumentują, że ponieważ szkoły te otrzymują fundusze rządowe, to rozwijanie polityki dyskryminującej osoby LGBTQ jest niekonstytucyjne. Pozew grupowy złożony przez pozarządową organizację Projekt Rozliczania Wyjątków Religijnych odnosi się do 25 szkół wyższych w Stanach Zjednoczonych. W swoim pozwie studenci piszą, że opresja wywiera raniące konsekwencje na umysł, ciało oraz duszę. Ewangelista Franklin Graham, syn nieżyjącego już ewangelisty Billy'ego Grahama, na swoim facebookowym profilu zwrócił uwagę na akcję promocyjną amerykańskiego rapera Lil Nas X, który wypuścił 666 par butów firmy Nike o nazwie Szatańskie Buty. Każda para to koszt 1018 dolarów amerykańskich. Szatańskie buty do sprzedaży trafiły w poniedziałek 29 marca. Buty barwione są specjalnym atramentem, który zawiera kroplę ludzkiej krwi. Premiera butów zbiega się z premierą demonicznego teledysku rapera pod tytułem Montero. W klipie raper wykonuje dla szatana taniec striptizerski na rurze, podczas gdy wstępuje do piekła. Jest to akcja mająca na celu propagowanie wartości queer. Firma Nike zaprzecza jakiejkolwiek kooperacji z raperem w tym projekcie. Franklin Graham napisał w swoim poście: Moralność w tym kraju upadła, a jest to głównie za sprawą przemysłu rozrywkowego. Ewangelista cytuje również fragment z Ewangelii Mateusza 10:28. I nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zniszczyć w piekle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie naszego serwisu.